Witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam to, co znajduje się w tej ogromnej siatce z Pepco. Ostatnimi czasy była wyprzedaż w Pepco minus 30% na cały paragon i oczywiście skorzystałam z tej okazji i tak naprawdę ten film będzie poświęcony ubraniom z Pepco, ponieważ w tej siatce znajdują się tylko i wyłącznie ubrania dla moich dzieci, w większości dla syna, ponieważ pierwszą miałam córkę, więc zbyt dużo tych ubranek po tym starszym <laughs> dziecku nie będzie mógł założyć, więc troszeczkę się zaopatrzyłam właśnie w Pepco, jeśli chodzi o już nawet takie rozmiary większe, więc jeśli jesteście zainteresowani, co dorwałam w Pepco, co myślę na temat tych ubrań, jakiej są jakości i tak dalej, to zachęcam Was do oglądania dalszej części filmu. A więc tak, pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to fakt, że w każdym Pepco tak naprawdę jest trochę inny asortyment, jeśli chodzi o kolekcję ubrań, więc tutaj warto przejść się do kilku Pepco, żeby po prostu dorwać najciekawsze ubrania, więc ja byłam dwa razy na tych zakupach i pokażę Wam najpierw to, co zakupiłam właśnie dla Amelii, dla mojej właśnie starszej córki. I pierwsza z nich będzie to taka bluzeczka, t-shirt tak naprawdę w emoji z oczkami w gwiazdki. To jest chyba najnowsza kolekcja. T-shirt kosztował 10 zł jedyny, więc od tego jeszcze należy odjąć minus 30%. Wzięłam jej na 134-140 rozmiar i ogólnie jeśli chodzi o rozmiarówkę w Pepco, to jest ona taka randomowa, że tak powiem, ponieważ niektóre ubranka są w rozmiarze faktycznym, jaki jest na metce, niektóre są troszeczkę większe rozmiarowo, inne troszeczkę mniejsze, więc tutaj musicie mieć w wyobraźni, jakiej wielkości jest wasze dziecko, gdy wybieracie właśnie te ubrania, bo sporo wzięłam na 74, bo właśnie Tomasz wyrasta mi z ubranie tych 68 i niektóre 74 są dla niego dobre, niektóre są troszeczkę za długie, więc tutaj mówię, rozmiarówka wypada różnie w zależności od kolekcji. Więc jeśli chodzi o ten t-shirt, jakość na pierwszy rzut oka wydaje się być fajna. Zobaczymy, jak będzie po pierwszym praniu. Jest ładnie wykończony i myślę, że tutaj 10 zł za taką koszulkę to naprawdę bardzo niska cena.
Kolejna rzecz, jaką kupiłam Amelce i kosztowała ona 20 zł w cenie regularnej, jest taka koszula bez ramion i z takim tutaj wiązaniem na dole. I jest to 100% bawełna, z tym nic się nie stanie, ponieważ no, bawełna ma do tego, że tak naprawdę tylko się gniecie, nie mechaci się i tak dalej, więc jeśli chodzi o jakość tej bluzeczki, na pewno jest bardzo dobra. No i 20 zł, powiem Wam, że materiału bym nie kupiła, żeby uszyć taką właśnie bluzeczkę w tej cenie, więc tutaj kolekcja dla dziewczynek naprawdę była bardzo fajna. I ostatnią rzeczą będzie to taka bluza a la bomberka z suwakiem plastikowym do końca. Kosztowała również 20 zł. Była jedna, jedyna też w rozmiarze 134 dla dziewczynki 8-9 lat. Więc tutaj na takie latanki, że tak powiem, przed blokiem na pewno jej się sprawdzi. Ma tutaj taki właśnie nadruk na przodzie oraz rękawach, ściągacze. Ja ogólnie, jeśli chodzi o bluzy dresowe, Amelce bardzo dużo szyję właśnie takich bluz, ale bluz na zamek akurat, szczerze powiem Wam, nie chce mi się szyć, więc stwierdziłam, że właśnie jej wezmę, żeby miała na szybko do zarzucenia, jak gdzieś wychodzimy. No to teraz pokażę Wam rzeczy dla Tomasza. Ich będzie naprawdę bardzo dużo, więc mam nadzieję, że jakoś przejdziecie przez ten film. Pierwsze zakupy poczyniłam takie troszeczkę mniejsze, chociaż i tak rachunek już po tej zniżce wynosił 250 zł, ale naprawdę dorwałam bardzo fajne ubranka. Na przykład takie spodenki na 74 z takim motywem wodnych stworzeń. Bardzo fajne, już je nosił i mięciutkie dres, bardzo taki przyjemny, nic tutaj, jeśli chodzi o szwy, się nie rozchodzi, więc te spodenki już nosił i mogę je polecić. Te na niego czekają, bo te są chyba w większym rozmiarze, tak na 80, więc tych spodenek jeszcze mu nie nakładałam, ale ogólnie już niedługo pewnie do nich dorośnie. Zakupiłam też takiego pajaca, on chyba w cenie regularnej kosztował 20 zł i on jest również na 80 rozmiar, więc troszeczkę już na wyrost. Z myszką Miki właśnie bardzo dużo było z tej kolekcji disneyowskiej w Pepco ubrań. Jeśli chodzi o jakość pajaców, no tutaj na przykład widzę, że jest nitka, ale to można sobie obrać i tak dalej. Wiem, że zanim Tomek się urodził, zakupiłam jedne takie jednolite, takiego jednego jednolitego pajaca i on po dwóch, trzech praniach wyglądał, jakby przeszedł <laughs> przynajmniej przez piątkę dzieci miliony prań. Więc jeśli chodzi o jakość, to jest również losowa w zależności od kolekcji, więc tutaj ten pajacyk jest po pierwszym praniu, nic na razie się nie stało, ale wydaje mi się, że będzie miał tendencję do mechacenia się, ale zanim on do niego dorośnie, to jeszcze chwila minie. Fantastyczne body, po prostu, no jak je zobaczyłam, musiałam je wziąć. Są tutaj na 74 body koszulowe, więc z nimi też się nic nie stanie, z takim dosyć długim rozpięciem z przodu, więc główka swobodnie przejdzie. I po prostu już na lato wzięłam mu takie na krótki rękawek, do tego jakieś spodenki i będzie po prostu stylówka przepiękna. One chyba również kosztowały około 20 zł. Te body chyba kosztowały 15 zł i też robią robotę. Kamizelka jest tutaj, jak widzicie, rozpinana, przyszyta do tych bodziaków. Ma też muszkę pod szyją, więc na jakieś okoliczności świąteczne spotkania rodzinne myślę, że będzie przepięknie wyglądał latem i to też jest rozmiar 74, więc mam nadzieję, że nie zdąży z nich wyrosnąć, zanim zrobi się naprawdę ciepło i będzie mógł biegać na krótkim rękawku. A te śpioszki, nie śpioszki, tylko body na krótki rękaw kupiła właśnie teściowa i one są, widzicie, na 80 i te są na 74, a te są na 80 i już tutaj widzę po prostu, że one są praktycznie takie same, więc ta 80, ten tygrys, ma troszeczkę zaniżoną rozmiarówkę, więc tutaj, tak jak mówiłam, różnie to z tą rozmiarówką bywa. Przejdę teraz do zawartości tej siatki i pierwsze są buciki, które w sumie zakupiłam też podczas tych pierwszych zakupów i one naprawdę w regularnej cenie chyba kosztowały 20 zł, myślę, że nie więcej, a dla takich bobasów niechodzących myślę, że nie ma sensu kupować droższych butów i to jest właśnie ta kolekcja z dinozaurami, zapinane tutaj na rzepki, więc bardzo łatwo wsunąć tutaj nogę dziecku. Wzięłam na rozmiar 20 i to jest już kolejna para z Pepco, którą mu zakupiłam, więc gdy wyrośnie z tych wcześniejszych, to będzie pomykał w tych, chociaż do chodzenia jeszcze u nas bardzo, bardzo daleko. Na lato no wzięłam, bo że tak powiem, przypomniało mi się, że Amelce też kupiłam z Pepco właśnie ten model sandałków. One są na takiej bardzo cieniutkiej podeszwie z dykty, nawet bym mogła powiedzieć, na rzepy zapinane, więc no myślę, że zbędny gadżet dla takich maluchów, zakupywanie takich butów, ale może akurat do jakiejś stylówki nie będą mu na przykład przeszkadzać, gdy będzie miał je na stopach, się przyda, a kosztowały również grosze, więc stwierdziłam, że wezmę. I teraz mam mniej więcej posegregowane ubrania tak tematycznie i z cenami, więc powinno pójść sprawnie i tak uporządkowanie. Będę miała teraz tutaj komplecik na 80 rozmiar, kosztował 20 zł, w jego skład wchodzi właśnie koszuleczka. Takich koszulek dla niego nie mam na lato, więc dlatego od razu ciapnęłam. Mój mąż był przerażony, jak tam wpadłam do tego ogromnego Pepco i wrzucałam te rzeczy do koszyka, więc tutaj po prostu to, co mi się podobało, to wrzucałam do koszyka, więc do tej koszulki są jeszcze takie spodeniasy w płaszczki błękitne i są z takiego troszeczkę bardziej sztywnego materiału, z takiej troszeczkę sztywnej koszulowej bawełny. Mam nadzieję, że będą dla niego wygodne, ale komplecik za 20 zł myślę, że na lato fajnie się sprawdzi. Takie dresowe, jerseyowe spodeniasy za 10 zł sztuka. W sumie żałuję, że nie wzięłam ich więcej, ale chyba był tylko jeden kolor tych spodenek. Wzięłam też na 74, a wydają się być bardzo długie. Myślę, że na wakacje spokojnie obskoczy. Za 20 zł kolejne spodenki, przepiękne, takie na szelkach, z takiego cienkiego jeansu, bardzo przyjemnego w dotyku. Na pupce jest kieszonka, no i te szeleczki. I teraz sobie wyobraźcie tą stylówkę właśnie, te spodenki, te body z kamizelką i te szeleczki po prostu, które mają tutaj opcję regulowania. Ta guma tutaj ma takie dziurki i regulujemy je zapinając tutaj na guziczku z tyłu, więc super, super jakość i Styl po prostu. Jeszcze tutaj sobie przesegregowałam te ubrania, bo mamy trzy dresy takie góra i dół ze spodniami na większe rozmiary, ale jak już pokazywałam Wam powiedzmy letnią kolekcję, to Wam pokażę jeszcze rampersy, które kosztowały 15 zł. Rampersów dla niego nie mam na lato, więc tutaj powinny być dla niego dobre. Na 74 rozmiar wzięłam i tutaj mam właśnie takie czerwono-granatowe z kotwicą, jak widzicie, w paski i był drugi wzór właśnie taki bardziej niebieski. Na 74 rozmiar wzięłam. Rampers ma to do tego, że po prostu tutaj nogi <laughs> mogą mu wystawać dłuższe. Mam nadzieję, że tutaj w tułowiu się zmieści i że szybciutko będę mogła mu nałożyć właśnie te rampersiaki. W sumie mogłam wziąć 80, bo to lepiej, żebym miał dłuższe niż krótsze, no ale już po ptokach, jak to się mówi, wzięłam na 74. Mam nadzieję, że nie są właśnie z tej mniejszej rozmiarówki. Dalej pokażę Wam może śpiochy, bo mam tutaj dwie pary. Bardzo fajne śpiochy tutaj, pajac tak naprawdę bez stópek, z odkrytymi stopami, z takiego bardzo cienkiego, delikatnego jerseyu, 20 zł kosztował, z motywem właśnie żyrafy w paseczki i dziecko wkładamy tak jak w body, odpinamy tutaj dół i przeciągamy przez głowę od góry, więc tutaj na lato myślę, że taka leciutka piżamka będzie wygodna dla niego. I jak zobaczyłam tego śpiocha, tego pajaca, to od razu łapałam na 80 rozmiar i nie mam żadnego pajaca zapinanego na zamek, a tutaj właśnie mamy zameczek, więc bardzo szybko można dziecko zapiąć. Mały mi się bardzo denerwuje, gdy już zapinam mu te napy, no to już jest ostateczna ostateczność jego cierpliwości, więc tutaj ten pajac na zamek na pewno szybko załatwi sprawę. Na 80 bardzo duże jest to 80, więc myślę, że jeszcze chwilę sobie poczeka, zanim je założy, więc tutaj kolejny, że tak powiem, ciuszek, który musi poczekać, aż mały dorośnie. Teraz pokażę Wam parę bodziaków. Te bodziaki już zakupiłam we wcześniejszym rzucie i postanowiłam wziąć właśnie kolejne. Bardzo ładnie w nich mały wygląda, bardzo ładnie wykończone i kosztowały 15 zł, więc to jest rozmiar 80 i tutaj ta 80 jest już również bardzo duża. Tamte pierwsze wziąłem na 74. Tutaj za te body wyszło mi 5 zł. One były przecenione z 14 na 8, no i te minus 30% dawały 5 zł. I tutaj mamy takie body właśnie z motywem koszulki polo, z kołnierzykiem odpinane pod szyjką i z takim motywem żółwi, krokodyli na deskorolkach, więc bardzo fajny. Też materiał jest taki właśnie a la Lacoste, jak polówki po prostu zrobione, więc jeśli kojarzycie, to będziecie wiedzieli, jaki to materiał. I również na 80 rozmiar. Jeszcze dwa śpioszki, mówię, body mam tutaj Wam do pokazania. Następne 80 to z motywem Star Warsów za 15 zł, z odpinanym tutaj boczkiem, więc łatwo główka przejdzie, z jodą na przedzie z takim, on jest nie taki gumowy, tylko bardziej właśnie namalowany farbami, więc podczas prasowania nie powinien się tutaj przyklejać, ale gdy widzę, że mam taki nadruk na ubranku, to po prostu prasuję ubranie od strony pleców, nie dotykam żelazkiem właśnie z przodu, więc tutaj tak załatwiam tą sprawę. I przedostatnie body to były tamte, a ostatnie są z motywem tygryska, kosztowały 10 zł i również są na 80, więc tutaj myślę, że również fajnie się sprawdzą. I pokażę Wam teraz dresik, który dresikiem nie był, bo te rzeczy kupiłam osobno i będzie to Psi Patrol. Nie wiem, czy mój syn będzie fanem <laughs> Psiego Patrolu, więc tutaj wszystko się okaże za jakiś czas. Na 74 jedna, jedyna bluza właśnie z Chase'em tutaj się ostała i kosztowała 13 zł, przeceniona z 20, więc też ma tutaj takie odpinane z boczku napki, więc główka swobodnie przejdzie, z bardzo delikatnego właśnie dresu, nie za gruba, chociaż tutaj lewa strona jest z takim puszkiem, więc na pewno na spacery takie teraz będzie na niego fajna, więc z Chase'em właśnie bluzeczkę wzięłam i były też spodnie z Psiego Patrolu, które nie były w komplecie, tylko osobno do zakupu, 20 zł kosztowały, więc za ten nadruk Marshalla <laughs> zapłaciłam po prostu 20 zł, no minus te 30%, ale też na 74 była chyba też ostatnia sztuka, więc taki dresik udało mi się skompletować. I z takich mniejszych ubranek bardzo fajne, też na 74 i tutaj chyba na podstawie tych dwóch bluz mogę Wam pokazać, że to jest 74, to 74, a bluzy są no niby tej samej wielkości, ale jednak wydaje mi się, że ta w Batmana <laughs> jest troszeczkę większa. I również bardzo fajny motyw, bardzo ładna bluza i kosztowała w początkowej wersji 20 zł i ona już ma troszeczkę inny dres. Wydaje mi się, no też jest tutaj drapana puszek na dole, ale tak z mojego doświadczenia materiałowego, bo dosyć sporo materiałów przez moje palce mi przeszło, no to ten dres jest troszeczkę gorszej jakości, no ale tutaj mamy motyw Batmana, no i fajna kolorystyka również, więc tutaj jeśli chodzi o te mniejsze ubranka, to tyle. A teraz będę miała Wam do pokazania ciuchy, które kupiłam na wyrost. Na 92 będą 3 dresy oraz kurtka, która wyszła mi za 22 zł. Wstępnie w pierwszym rozrachunku kosztowała 40 zł, ale chyba była jakaś promocja właśnie na takie kurtki czy coś takiego, minus 50% pani mi odliczyła, więc cieszę się, że wrzuciłam ją do koszyka. I to jest taka granatowa jakby parka z kapturem wyściełanym polarem, a w środku również mamy polar, tylko że w rękawach nie mamy tego polaru. W rękawie jest klasyczna taka śliska podszewka. Na 92 myślę, że na jesieni Tomko już będzie siedział swobodnie w spacerówce, więc na pewno taka kurtałka mu się przyda i dorośnie do 92 właśnie, więc no jest fantastycznie uszyta i ta cena po prostu zabija, aż po prostu szkoda mi tych ludzi, którzy szyją te ubrania w tej cenie, które są u nas tutaj sprzedawane, bo jeśli u nas kosztuje dana rzecz 20 zł, to wyobraźcie sobie, ile kosztuje wyprodukowanie tej rzeczy, więc po prostu tutaj no aż boli, bo sama szyję ubrania i czasami pół metra dresówki kosztuje 20 złotych i z tego fakt faktem dla małego jestem w stanie uszyć zarówno bluzę, jak i spodenki, ale no wiecie, no trochę to boli, jeśli chodzi o tak skomplikowane projekty, bo tu jednak ta kurtka to nie jest uszycie jej tak hop siup i tak dalej, więc no z jednej strony cieszę się, że dorwałam taką perełkę, taki łup, ale z drugiej strony no szkoda, że no tak mało płacą tym ludziom, którzy to szyją. Więc jadę teraz z dresikami na wyrost, które zakupiłam i one będą na 92 rozmiar. I tutaj będzie królował kolor żółty. Dosyć sporo tej żółtej kolekcji było, ale stwierdziłam, że fajne są, więc biorę. Za 20 zł Dresik. To tutaj mamy taką właśnie bluzę, też ma tutaj rozpinane z boczku i ona jest z jerseyu, to nie jest taki właśnie gruby dres, tylko właśnie jersey, można by nawet uznać, że to jest piżama, więc może to jest piżama, ale w sumie fajny tutaj motyw szaro-żółty występuje i do tego są już troszeczkę grubsze spodenki właśnie z takich łączonych materiałów. Myślę, że fajnie to wygląda. Z tyłu są żółte. No na ten rozmiar jasne ubrania, no wiemy, że dziecko już będzie takie biegające i wszędzie wchodzące, więc no może się szybko ubrudzić, ale tutaj przód ktoś pomyślał zrobić ciemniejszy, więc może nie będzie tak źle. Kolejny dres będzie z takim motywem zwierzęcym i bluza z kapturem. Kosztował 30 zł, więc no jak za darmo. Ma tutaj na rękawach łaty. Z przodu nadrukowany i przeszyty wzór nosorożca i bluza naprawdę jest w fajnej jakości, jeśli chodzi o materiał, a spodnie są w takie już zwierzaki, już są ciemniejsze, taka dżungla tutaj występuje ze sznureczkiem w pasie i jeśli chodzi o tą dresówkę, no to jest troszeczkę gorszej jakości, ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzać, więc tutaj do tej bluzy z nosorożcem są takie oto spodenki z motywem dżungli. I ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, dres na wyrost z Batmanem. Również tutaj jest bluza z kapturem i z takimi batmanowymi uszami wszytymi na zamek tym razem, więc na spacery będzie się fajnie sprawdzać jako taka dodatkowa warstwa. Motyw, jak widzicie, tutaj Batmana i Marvela, więc jest Superman i ten nie wiem, jak się nazywa. Wszystko przede mną. W kucykach potem mnie nie zagniecie, ale tutaj motyw chłopięcy jeszcze będę ogarniać. I jest to bluza raglanowa, jak mówiłam, na zameczek, więc fajna sprawa. No i ona też kosztowała, ten dresik kosztował 30 zł, więc no po prostu jak za darmo. I do tego ciemno grafitowe spodnie tutaj z takim nadrukiem, więc takie trzy dresiki teraz upiorę, wyprasuję i włożę troszeczkę głębiej, że tak powiem, do szafy. Mam nadzieję, że o nich nie zapomnę, gdy mały będzie mi wyrastał z rozmiaru 80, więc takie zakupy poczyniłam. Dajcie znać, czy również skorzystaliście z tej okazji i zrobiliście zakupy za minus 30% w Pepco. Myślę, że okazja bardzo fajna i naprawdę mam wrażenie, że w ostatnich latach, jeśli chodzi o ubrania w Pepco, jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jak widzicie, żadnego ciucha sobie nie kupiłam, bo, że tak powiem, wyrosłam z rozmiarówki pepkowej. Po prostu muszę trochę schuść, żeby znowu tam móc kupować jakieś pojedyncze ubrania, więc no tutaj nic dla siebie nie zakupiłam poza kubeczkiem kolejnym na kawę, więc to są moje zakupy. Jestem z nich bardzo zadowolona i po prostu takie jest moje zdanie, jeśli chodzi o jakość, rozmiarówkę i tak dalej ubrań. Zobaczymy, jak będą się sprawdzać. No, takie dziecko szybko wyrasta z ubrań, więc może nie zdążyć ich nawet, że tak powiem, zniszczyć. No ale miejmy nadzieję, że w praniu się nie zmechacą, więc tutaj wszystko, jak to mówią, wyjdzie w praniu i w trakcie użytkowania, więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was ciekawy, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy również poczyniliście takie zakupy w Pepkaczu i co ciekawego udało Wam się zdobyć i jakie jest Wasze przede wszystkim zdanie na temat jakości ubrań w Pepco. Z tego miejsca ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!